Opłatek dwunastego grudnia, uroczyste spotkanie w kole wędkarskim, podsumowanie roku, wstępne omówienie zawodów w przyszłym roku oraz wręczenie nagród za bieżący rok.
Zaczynamy dwudziestego szóstego kwietnia i to będą Puchar, oni, Puchar Wiosny, a jednocześnie to będą yy, o mistrz, w spławiku mistrzostw.
Otwarcie sezonu. Mhm, tak.
Tak.
A, spławikowe. W kwietniu spławikowe?
I to, i będą, to będą zawody otwarcia na jeziorze Lipno. Yy, dwudziestego trzeciego lub dwudziestego czwartego maja organiz- będziemy organizować Dzień Dziecka na jeziorze Cysterskim.
A gdzie to?
Ogniska.
Aha, y, ognisko.
Owińska, o. To, to jest prywatne łowisko, ale to pod Dzień Dziecka
Prywatne łowisko. No, to
Okej.
i e, zachęcamy do zabrania jakiegoś, e, jakiejś młodzieży, dlatego że chcemy zorganizować to jako zawody takich teamów, czyli starszy i młodszy.
Zwycięzcom wręczono dyplomy oraz puchary, a następnie odbyła się uroczysta kolacja. Składanie życzeń, dzielenie się opłatkiem i opowieści do późnych godzin.